Hej, hej, witajcie w kolejnym filmie ciuchowym. Dzisiaj zapraszam Was na haul sukienkowy z Bonprixa. Ostatnio jak się pakowałam na wyjazd właśnie na rejs, tak pakując sukienki, stwierdziłam, mówię, kurczę, jakoś mi za mało tych sukienek. Niby mam dużo sukienek, ale w zasadzie no ta nie pasuje, ta coś nie tak i stwierdziłam, że chciałabym sobie kilka nowych jakichś sukienek zamówić, więc zamówiłam 5 różnych sukienek. Mamy miks materiałów, bo mamy poliester, wiem, nie wszyscy lubią poliester, ale przyznam Wam się, że po prostu one mi się spodobały. Stwierdziłam, mówię, dobra, zobaczymy jak to będzie wyglądało. Mamy poliester, mamy wiskozę, mamy len z domieszką bawełny, także dla każdego coś miłego. Oczywiście linki do wszystkich sukienek znajdziecie w opisie na dole, także jeżeli któraś sukienka Was zainteresuje, to zobaczcie, czy nie ma jej na przykład w innym wzorze, bo wydaje mi się, że jedna albo dwie mogły być. No i oczywiście, czy jest w Waszym rozmiarze. Jeżeli interesuje Was makijaż, jeżeli nie zapomnę, bardzo często są pytania o tą pomadkę, to też zajrzyjcie do opisu, bo jeżeli, tak jak mówię, nie zapomnę, to tam powinny być wszystkie informacje właśnie o tym, co się znajduje też na mojej twarzy. Także tyle tytułem wstępu i jeżeli lubicie filmy ciuchowe, to oczywiście będzie mi bardzo miło, jeżeli dacie kciuka do góry, zasubskrybujecie mój kanał, no i oczywiście skomentujecie film. Jestem bardzo ciekawa, która z sukienek Wam się spodoba. Ja sama jeszcze nie wiem, ja dopiero pierwszą wyjęłam, bo ja z reguły robię absolutnie pierwsze wrażenia. Czasami mi się zdarza, że na przykład przymierzę coś wcześniej, bo coś mnie bardzo ciekawi, ale w tym wypadku nie, ja dosłownie otworzyłam paczkę, zrobiłam makijaż i nagrywam. Także jeszcze nie wiem, jak coś będzie na mnie leżało, poza tą sukienką, którą mam na sobie i która jest fajna, ale do tego zaraz przejdziemy. Także pamiętajcie o kciuku w górę, o subskrypcji, o komentarzu, no i oczywiście linki w opisie. Przechodzimy do sukienek. Ostatnio mi mówiłyście, że jednak to, że moja sylwetka jest obcięta, nie do końca Wam odpowiada, więc postarałam się zmienić teraz to, jak ten aparat jest ustawiony, więc mam nadzieję, że widać mnie do samej ziemi. Tutaj, jak widzicie, ta sukienka też jest bardzo, bardzo długa. Ja nie mam na sobie nic, jestem po prostu na bosaka, także będzie widać dokładnie, jaka jest długość tych sukienek. Sukienka jest w rozmiarze 48/50, jest wiskozowa, jest mega, mega fajna. Ma tutaj, jak widzicie, jest po prostu na ramionczka. Mamy na górze takie jakieś, wiecie, dziwne, dodatkowe fragmenty, które w zasadzie nic nam nie dają, one są po prostu tak doszyte, także można je spokojnie odciąć, jeżeli takich fragmentów nie lubimy. Ja ją mam w rozmiarze 48/50 i niestety, ale jest za duża. Powinnam ją była wziąć w mniejszym rozmiarze, bo jakby była w mniejszym rozmiarze, wyglądałaby o wiele lepiej. Nawet jeżeli troszeczkę by opinała tutaj, chociaż ona ma taki fason, że nie opinałaby. Ja nie mam pod spodem żadnej bielizny modelującej, bo ja nie lubię nosić bielizny modelującej kiedy Wam pokazuję ubrania. Oczywiście mamy możliwość ją założyć potem, ale chodzi o to, żebyście właśnie zobaczyły, na ile ubranie opina dane ciało. Jedyne, co mam na sobie, to są te takie, wiecie, spodenki bawełniane, które też notabene mam z Bonprixa, spodenki bawełniane, które właśnie powodują, że moje uda się nie ocierają. Nawet jak nagrywam, to powiem Wam, że też zakładam takie spodenki, bo po prostu no jednak mimo wszystko tutaj nóżki się ocierają. Także mam takie spodenki, które nie są w żaden sposób modelujące. Normalnie stanik na górze i nic więcej. Także jeżeli ja jakoś się tam ściskam mocno sukienką, to nie wciągam brzucha. Także widać, że ta sukienka nie byłaby za bardzo opinająca. No jest mnóstwo materiału właśnie tutaj po bokach, więc jeżeli bym chciała sobie tą sukienkę zostawić, to raczej chyba musiałabym kupić ją w mniejszym rozmiarze. No i też widać, że tu na górze też jest po prostu bardzo, bardzo duża. Tutaj jest bardzo luźna, tu jest luźna, także no <laughs> zdecydowanie po prostu rozmiar 48/50 w tej sukience jest za duży. Natomiast sukienka sama w sobie, powiem Wam, że jest bardzo fajna. Mega mi się podoba. Ona występuje chyba właśnie w dwóch różnych wzorach. Ja ją mam w takim granatowym, jak widzicie, właśnie w różne wzorki, ale ona występowała też w czarnym. Natomiast czarną sukienkę mam jeszcze inną, więc nie chciałam troszeczkę powielać tych wszystkich właśnie kolorów. Natomiast jeżeli będę sobie zamawiać, to przyznam Wam się szczerze, że nie wiem, czy nie zamówić sobie obu, bo ona właśnie na lato, na teraz jest super. Bardzo fajna, normalna, prosta sukienka. Tutaj mamy gumeczkę, chociaż jak widać, no ta gumeczka mi przy tym rozmiarze niewiele daje, jest po prostu tutaj za dużo, za luźna, natomiast ta gumeczka, no tak jak mówię, jak się troszeczkę ścisnęłam, to też powoduje, że ta sukienka właśnie fajnie wygląda i ona też przy tej gumeczce, nie wiem czy widzicie, bo w sumie jest dużo wzoru, więc nie wiem na ile jest to widoczne, ale ona jest tak delikatnie powszywana, że robią się takie lekkie plisy, więc ona nie będzie tak bardzo, bardzo opinająca. Ja widziałam jednak sporo sukienek właśnie na Bonprixie, które były fajnie wyglądały, niby były tu odcięte, ale tu były dalej proste. A ja jednak mam turbo bioderka i turbo dupsko, więc ja potrzebuję, żeby coś tutaj było nieco bardziej takie właśnie odchodzące od ciała, żeby właśnie nie było zbyt opięte. Także ta sukienka to fajnie spełnia, no tylko tyle, że właśnie jest za duża, więc zdecydowanie muszę kupić rozmiar mniejszą. A szkoda, bo chciałam już sobie, wiecie, ją zostawić i bym ją miała. Wiadomo, ja lubię mieć wszystko po prostu od razu, chciałabym, żeby to już było, chciałabym po prostu właśnie, mówię, pstryknąć i mieć tą sukienkę, ale nic, to zamówię sobie po prostu mniejszą. No ta jest troszeczkę długa, tak, do samej samiuszki ziemi. Ja przypomnę, że mam 1,60 m, do samej samiuszki ziemi, ale jeżeli będziecie miały jakieś na przykład, nie wiem, sandałki czy coś tam, zawsze to jest kilka centymetrów, no i też ona jest za duża, więc myślę, że jak będzie rozmiar lepszy, to ona też się pewnie troszeczkę tu podniesie, więc też będzie nieco lepsza. Także Jeżeli jesteście w moim rozmiarze, od razu bierzcie mniejszy rozmiar. Wydaje mi się, że ona była 48 na 50, więc trzeba by było wziąć rozmiar 44 na 46. Założyłam klapki, bo powiem Wam, że jednak na bosaka już po dosłownie tych kilku minutach, kiedy nagrywałam pierwszą sukienkę i wstęp, już mnie niestety zaczynały trochę boleć pięty, także założyłam sobie klapeczki. Druga sukienka niestety jest z poliestru i aż powiem Wam, że mi się wierzyć nie chce. Dlatego, że ten materiał tutaj, ja mam wrażenie, że to jest po prostu wiskoza. Nie wiem dlaczego, albo bawełna, w sensie w ogóle on nie daje wrażenia sztuczności. To, co daje wrażenie sztuczności, to ta podszewka tutaj. Ona jest faktycznie taka właśnie elektryzująca się i zastanawiam się, czy nie dałoby się jej jakoś wypruć w ogóle stąd. Może dałabym to do igiełki czy coś, bo no nie wiem, dla mnie, patrzyłam na metkę i jest po prostu 100% poliester, więc nie wiem, ja się nie znam aż tak bardzo na materiałach, żeby móc stwierdzić, czy ten materiał jest poliestrowy, ale powiem Wam, że nie daje takiego wrażenia. Także nie umiem określić, wydaje mi się, że w komentarzach właśnie na Bonprixie większość osób pisała, że niestety właśnie poliester, ale powiem Wam, że mimo wszystko ja sobie tą sukienkę zostawię. Ona jest taka piękna. Nie bierzmy pod uwagę tego, że nie do końca dobrze zawiązałam sobie tutaj te sznureczki, dlatego że no nie umiałam ich sama zawiązać, muszę po prostu któregoś razu jakoś tak przysiąść i dobrze to zrobić, bo samej jest bardzo trudno to zrobić. Tu na górze, jak widzicie, mamy takie marszczenie. Ono jest dosyć wysokie, ono dosyć wysoko podchodzi tutaj pod biust. Też się zastanawiam, ale mniejsza byłaby prawdopodobnie za mała tu w biodrach, a tu bardzo ładnie właśnie tak otula, nie opina, ale otula krągłości. I to podkreśla właśnie, tutaj jesteśmy takie troszeczkę węższe, ale z drugiej strony biust jest ładnie podkreślony, a tu jest to dalej puszczone i nie wiem, czy widzicie, na samym dole przy podłodze mamy jeszcze dodatkową właśnie falbankę, także no ta sukienka, powiem Wam, że jest piękna. Ja co prawda teraz jadę do Turcji we wrześniu, ale ona ma taki vibe właśnie grecko, w ogóle ma vibe wakacyjny, bardzo mi się ona podoba. Myślę, że sobie ją zostawię i na pewno ze sobą zabiorę. W ogóle powiem Wam, że nawet po prostu teraz do takiego biegania, jedyne co mnie martwi, to ta podszewka właśnie poliestrowa, ale zobaczymy, jak to będzie tutaj w upałach i jak się będę czuła, bo i tak pamiętajmy, że no ja mam te jeszcze bawełniane spodenki pod spodem, <laughs> także tutaj jest jeszcze dodatkowa ekstra warstwa. Natomiast ogólnie, no powiem Wam, że sukienka jest przepiękna i zobaczcie, właśnie widzicie, jak o tu, przez to, że to jest takie marszczone, robi nam delikatną talię, takie delikatne tutaj wcięcie, bo właśnie to się ładnie dopasowuje. Z boku tak to wygląda, także oczywiście mam turbodupsko i to turbodupsko jest podkreślone. Ja nie ukryję żadną sukienką mojego turbodupska, no po prostu ono jest.
Będzie, także tutaj się nic nie zmieni, ale mimo wszystko jest to ładnie podkreślone, nie jest jakoś, wiecie, nie wiem, opinii. Ja nie mam nic przeciwko, jeżeli ktoś nosi opięte rzeczy, you do you, jakby jak ktoś chce nosić, ja nie mam, jakby nic mi do tego. Ja osobiście nie lubię za bardzo opinających rzeczy. Ta jest taka, bym powiedziała, akuratna właśnie, bardzo fajnie wygląda, mega mi się podoba, także to jest hicior <laughs> tego zamówienia. I ta sukienka akurat występuje w rozmiarze 50, to nie jest 48 na 50, tylko mamy właśnie rozmiary 44, 46, 48, 50, 52 chyba wydaje mi się, że Boże, nie umiem się wypowiedzieć, wydaje mi się, że chyba były też i wyższe rozmiary, także sprawdźcie, bo była na przecenie, więc może być tak, że te rozmiary będą znikać szybko, a sukienka jest przepiękna, no jest po prostu boska. Bardzo mi się podoba. Nie wiem, czy nie bardziej od tej pierwszej. Ta pierwsza, no plus jest taki, że wiskoza, ale ta pierwsza trochę, wiecie, nie była zbyt dopasowana do mnie, a ta jest dopasowana i po prostu tu, ten fragment tu jest taki ładny, tak mi się podoba. No po prostu wow. No i tutaj jest ta sukienka właśnie z domieszką lnu. Mamy tutaj miks lnu i wiskozy. Mam ją w rozmiarze 50, no i niestety jest za duża. I to powiem Wam, że dużo za duża. Zastanawiam się, jaki powinnam była wziąć rozmiar, bo ja się tutaj dosyć mocno ścisnęłam tym paskiem, żeby tak za bardzo tego może na początku nie było widać. Przydałyby się, aż się prosi tutaj o kieszenie. Sukienka jest taka za kolano, także mamy trochę jeszcze nogi. Jest taka, wiecie, ciężkawa, taka masywna. Na górze zapinana na guziki i mamy taki dosyć szeroki tutaj rękaw. W środku właśnie mamy wszytą taki tunel, w którym mamy właśnie pasek. No i powiem Wam, że ta sukienka, jak się tak rozwiąże i rozprostuje, to jeszcze sporo tutaj tego materiału jest. Także zastanawiam się, jaki powinnam wziąć rozmiar. Czy 48? Czy może 46? Bo tego materiału tu jest dużo. Ja go tak trochę, widzicie, podciągnęłam do góry, po czym złapałam paskiem i no tyle to by było, żeby tak ładnie ta sukienka się układała, ale ona wtedy dalej jest za luźna, więc ja ją tak, wiecie, mocniej ścisnęłam, żeby zrobić sobie talię. Skoro mam już talię, to żeby była ona widoczna. Ale wtedy to powoduje, że tutaj tego materiału jest bardzo dużo i on się tutaj właśnie tak dziwnie zbiera, więc sukienka jest bardzo fajna i zastanawiam się, czy właśnie nie zamówić jej w trochę mniejszym kolorze, mniejszym rozmiarze. Kolorów było dużo, ale wszystkie się wyprzedały. To był jedyny, który został, taki właśnie beżowy kolor, chociaż wiadomo, ustawienia komputera powodują, że on tutaj wygląda na trochę bardziej taki żółty beżowy, a tam wyglądał na trochę taki bardziej, patrzę teraz w komputer tam z boku, na taki bardziej beżowy, beżowy, szaro-beżowy. Z tyłu prezentuje się tak, także wiecie, jest bardzo fajna, bardzo ładnie wygląda na sylwetce.
Ale no powiem Wam, że właśnie no niestety jest za duża i teraz się zastanawiam właśnie, który rozmiar byłby dobry. Także możecie mi tutaj podpowiedzieć, może macie tą sukienkę, bo ona jest, widzę, że bardzo popularna właśnie, bo było dużo kolorów, ma dużo opinii, więc widzę, że dużo osób ją ma, więc liczę na to, że może któraś z Was ją też miała, bo jest w sumie fajna i naprawdę bardzo mi się podoba. Materiał nie jest taki gryzący jak na len. Oczywiście to jest materiał, który trzeba będzie prasować, chociaż są szkoły, które mówią, że lnu nie trzeba prasować i można chodzić w takim pogniecionym, ale wiecie, za pierwszym razem takie zagniecenia, które powstały po prostu przy złożeniu sukienki, warto jednak rozprasować. Potem to organiczne gniecenie się, które będzie, no to wiadomo, że to już będzie trochę wyglądało inaczej. Także fajna jest ta sukienka, chociaż im bardziej się sobie przyglądam, tym się zastanawiam, czy ten kolor do mnie pasuje. Bo to jest jednak taki kolor bardzo zbliżony właśnie moja tonacja, moje włosy, jest taki właśnie, taka jestem monochromatyczna. To niekoniecznie musi być zły look, to zależy, co kto lubi. Jednym osobom się będzie coś takiego podobało, inne stwierdzą, że za bardzo jest wymywający i właśnie jest za bardzo monochromatyczny, więc sama się, powiem Wam, zastanawiam. Wiadomo, że ja bardziej opalona nie będę. Białe nogi to jest u mnie norma, białe ręce również. Ręce mam i tak troszkę opalone, no bo wiadomo, one trochę słońca łapią, no ale to jest maks, co te moje ręce mogą ze słońca złapać. Także powiem Wam, że no sama nie wiem, czy w ogóle wymieniać ją na mniejszą, czy ten kolor jest fajny. Także dajcie mi znać, jestem ciekawa, bo powiem Wam, że chyba zawsze chciałam, to jest taka sukienka właśnie elegancka, taka pasująca do wszystkiego. Nawet mogę, słuchajcie, bo wyciągnęłam sobie mój kapelusz, który kupiłam w zeszłym roku w Mohito za jakieś 19 zł. Także wiecie, kapeluszek, torebka tutaj w rękę, co prawda nie mam taki koszyczek by się przydał jak ten kapelusz do takiej stylówki, ale jak wiecie, ja ogólnie w stylówki za bardzo nie umiem się ładnie wystylizować, ładnie ubrać, więc ja po prostu liczę na to, że mój ciuch jest wystarczający i to wszystko. Także no tak ona wygląda, fajna sukienonia, bardzo mi się podoba, tylko właśnie no chyba muszę wziąć rozmiar mniejszą, tylko zastanawiam się, czy 48, tak dobrze mówię, czy 46, wiecie, ona się troszeczkę mi zatrzymuje na biodrach, dlatego że mam też bawełniane spodenki i to powoduje, że ona się tak na nich blokuje, tam jest takie większe tarcie, więc zastanawiam się po prostu. Dajcie znać, bo wiecie, tak to wygląda po prostu jak fartuch, <laughs> wygląda trochę słabo i co najlepsze, ona w ten sposób jest zaprezentowana na modelce na stronie Bonprixa, co moim zdaniem jest totalną głupotą, bo na zdjęciu takim produktowym, czyli samej sukienki w sobie, takiej wiecie, bez tła, bez modelki jakby takiej po prostu, jest tak, czyli właśnie z tym wcięciem w talii. To wygląda wtedy bardzo fajnie, mi się bardzo to podoba. A na modelce mamy po prostu to zrobione w ten sposób i ta modelka tak stoi, wiecie, tak Taki Zara model, <laughs> więc no nie wiem. Tak to wygląda trochę jak właśnie taki worek na ziemniaki i nie fajnie, ale jednak jak ściśniemy, to robi już lepsze wrażenie. Także dajcie znać, czy zamawiać mniejszy rozmiar, czy w ogóle odpuścić. No dobra, ta sukienka chyba będzie hitem tego zamówienia. Jest po prostu idealna, przynajmniej dla mnie. Po pierwsze, wiskoza. Taki fajny, kreszowany materiał, czyli nawet jak się pogniecie, to to nie będzie za bardzo widoczne. Po drugie, ramionka lekko zakrywające, jeżeli ktoś ma tutaj, wiecie, jakiś problem. U mnie, jak widać, i tak trochę widać, ale trudno. Tu bardzo ładnie leży w biuście. Tu dodatkowo ma taki pasek. Na zdjęciu na modelce tutaj jest jeszcze jakiś dodatkowy pasek i trochę się bałam, że ona jest tak na przykład zrobiona, że będzie wymagała paska. Ale nie. I potem po prostu puszczona. Tutaj z boku mamy takie właśnie rozpierdaski. Pod spodem mamy też dodatkowo taką, wiecie, podszeweczkę, ale ona jest krótka. Natomiast to jest po prostu, wiecie, luzem puszczone i na długość, na moje niskie, wiecie, na mój niski wzrost jest idealna po prostu właśnie do klapeczek. Dla mnie bombowa sukienka i ona występuje właśnie w dwóch kolorach, właśnie w takim granatowym. To nie ta pierwsza, tylko właśnie ta występuje w tym drugim kolorze. Ja ją mam w rozmiarze 50 i tutaj nie potrzebuję mieć mniejszego rozmiaru. Tu akurat rozmiar 50 jest, wiecie, idealny. Także nigdy nie wiadomo trochę, jak się trafi z rozmiarami. Czasami jest tak, że biorę rozmiar 48 na 50 i jest za duży. Tu biorę rozmiar 50 i jest, wiecie, jak ulał. Także powiem Wam, że ciężko jednak jest dobrać ten rozmiar. Sukienka jest naprawdę bardzo ładna. Kosztuje chyba coś koło stówy. A nawet w tej chwili, bo spojrzałam na komputer, nawet w tej chwili jest przeceniona ze 133 na 110 zł. Także naprawdę powiem Wam, że jest boska i chyba kupię sobie tą granatową. Zamiast tamtą wymieniać, tylko po prostu tamtą odeślę. Nie wiem, tak mi się wydaje, bo ona jest taka fajna, właśnie taka wdzięczna, dziewczęca, ładnie się układa. Tutaj jeszcze Wam pokażę, jak z tyłu wygląda właśnie na turbodupsku. Naprawdę po prostu super, po prostu zakładam i I'm good to go. Jest, wiecie, torebka w rękę, naprawdę super jest ta sukienka. Nie wiem, zachwycona jestem. Dawno nie byłam chyba tak zachwycona sukienką. Ta poprzednia, ta niebiesko-biała, też jest bardzo fajna, ale jednak trochę mnie niepokoi ta poliestrowa podszewka, a tu w ogóle nie ma takiego problemu, także mega, mega mi się podoba. Bardzo fajna ta sukienka jest, naprawdę. I tu właśnie zobaczcie, tu też ładnie leży. Mogłaby mieć troszkę głębszy dekolt, ale to zależy, co kto lubi. Ja nie lubię za dużo pokazywać, ale lubię jednak, jak trochę jest to odkryte. No, nie wiem, czy tak trochę, może mi się trochę uda, ale wydaje mi się, że jest to takie akuratne. Także tu Chef's kisses, jak ja to mówię. Po prostu uwielbiam w ogóle to powiedzenie chef's kisses, bo ono oddaje właśnie ten, wiecie, tą idealność czegoś i ten chef's kisses pasuje do wszystkiego. Także tu jeśli chodzi o tą sukienkę, to właśnie chef's kisses bardzo mi się podoba. Hit tego zamówienia. Co prawda mam jeszcze jedną i ostatnia jest poliestrowa i jest taka typowo wieczorowa, ale bardzo mi się podobała i miała dosyć dużo pozytywnych opinii, także jeszcze jest jedna przed nami. Natomiast no nie wiem, czy coś pobije tą sukienkę. Ta jest po prostu boska. A co ciekawe, w poniedziałkowym vlogu nagrywałam Wam fragment, jak byłam właśnie w tej greckiej, czy tam tej niebiesko-białej sukience, gdzie właśnie mówiłam, że jest super fajna i że w ogóle rewelacyjna. A tu się okazuje, że jednak ta też jest super fajna i rewelacyjna. Także pamiętajcie o linkach, bo widzę, że te rozmiary się wyprzedają. Zupełnie inaczej to wyglądało, jak ja to zamawiałam w zeszłym tygodniu, zupełnie inaczej teraz, jak tydzień później to nagrywam, a pewnie będzie jeszcze inaczej, jak Wy to widzicie, bo ja to nagrywam w niedzielę, a Wy widzicie to w czwartek. Także zajrzyjcie do opisu i łapcie rozmiary, póki są. No i tak się prezentuje ta sukienka. Powiem Wam, że ma trochę plusów, trochę minusów i szczerze mówiąc nie wiem, czy ją sobie zostawić, czy nie. Minus tej sukienki, no to to, że to jest poliester. Ale powiem Wam tak, ja mam trochę sukienek z poliestru z Bonprixa i one na takie wieczorki całkiem spoko się nadają. Naprawdę są fajne, człowiekowi nie jest w nich gorąco, a ten poliester jest jeszcze taki inny, bo on jest taki śliski, więc jak się zakłada tą sukienkę, to tak naprawdę Wam jest chłodno w tej sukience. Ja teraz jak ją założyłam, to jest takie, oh, taki wiecie, wręcz poczułam chłód nakładania tej sukienki i to mi dlatego tak nie przeszkadza. Ten poliester w tej poprzedniej niebiesko-białej sukience, on był trochę inny, bo tamten był trochę taki właśnie sztuczny, jakby taki, nie wiem, zupełnie inny, jakby poliester poliestrowi nierówny. I tak jak powiedziałam przy tamtej sukience, ja się na materiałach nie znam, więc nie będę się wypowiadać. Ja po prostu niektóre rzeczy z poliestru mam i lubię, niektóre mam i też nie do końca przepadam. Także tu naprawdę bywa różnie. Druga rzecz to są te wycięcia, o których ja wiedziałam, jak kupowałam tą sukienkę i widziałam, że różnie dziewczyny o nich piszą, że u jednych to wycięcie wypada w jakimś innym miejscu i nie każdemu to pasuje. No i u mnie niestety tak, tutaj to wycięcie wypada pod stanikiem, więc nie jest tak najgorzej. Tu można jakoś ten stanik zakryć, albo jeżeli mam ochotę, to na przykład go odkryć. Dzisiaj akurat mam ten bordowy stanik z Kingi, ale mogę sobie na przykład żółty założyć, będzie bardzo wakacyjne. No i tutaj te wycięcia są tu, ale jak widzicie, one są takie po prostu dyndające w powietrzu. I tak powiem Wam, że nie do końca <laughs> wiem, czy mi się to podoba, czy nie. Tak poza tym sukienka jest długa, po prostu do samej ziemi. Mamy długie rękawki, takie troszkę więcej materiału, więc one całkiem fajnie wyglądają. Jak je bym chciała tak podciągnąć, to na pewno będę miała ślady po gumce, bo ona jest dosyć ciasna ta gumka, także pewnie za długo tak się nie da, więc musiałabym raczej nosić ją tak, ewentualnie myślę, że maksymalnie dotąd mogłabym ją podciągnąć, więc Nad tą się sukienką zastanawiam, powiem Wam, bo z jednej strony bym sobie ją zostawiła, bo jest taka ciekawa, fajna, z tyłu tak wygląda, jest prosta, wiecie, nieskomplikowana. Do tych białych klapek na wakacje też pasuje, też fajnie to by wyglądało, ale jakoś tak właśnie te wycięcia tutaj nie jestem przekonana, czy one dobrze wyglądają, bo ja miałam taką nadzieję, że te wycięcia będą powodowały, że człowiek jakoś będzie wyglądał, że to będzie jakoś tak w talii, że to będzie tak jakoś, wiecie, trochę tak optycznie modelowało sylwetkę, ale nie wiem, czy to akurat u mnie, przy moim wzroście, przy mojej budowie, przy tym jak, wiecie, jak długi mam tutaj korpus, tak, jak długi mam tułów, jak to wygląda, czy to po prostu pasuje. To i tak na modelce też nie wygląda idealnie, ale właśnie, no sama nie wiem. To jest, kiedy tamte sukienki, ta pierwsza sukienka jest do zwrotu, bo jest za duża. Lniana sukienka jest do zwrotu, bo jest za duża. Ta biało-niebieska poliestrowa ze mną zostaje, pomimo tego, że poliester, ale bardzo mi się podoba. Ta czarna przed chwilą na bank ze mną zostaje, bo mi się podoba. A ta jest tak po środku, jak ta żaba, tak właśnie takie maybe, tak właśnie być może, tak sama nie wiem, co z nią zrobić. Także dajcie mi znać, bo podejrzewam, że ja poczekam na wasze komentarze. Jestem bardzo ciekawa waszych komentarzy z odesłaniem tego zamówienia. Czy właśnie odsyłać tą sukienkę również, czy właśnie sobie ją zostawić. Powiem wam, że trochę się skłaniam ku temu, żeby ją zostawić, bo mimo wszystko to fajnie wygląda. I wiecie co, to jest też trochę takie przełamywanie odrobinę siebie w pewnym sensie. Może nie to, że schematów, bo ja się nie silę na przełamywanie schematów plus size. Ja bardziej patrzę na to, co mi jest komfortowo. Tak jak w zeszłym roku na przykład założyłam właśnie czarne, szerokie spodnie i bluzkę wiązaną i miałam odkryty goły brzuch. Jak ja mogłam. Tak tutaj też właśnie jest sukienka po prostu z wycięciami. Sukienka dla grubej osoby, osoby plus size w rozmiarze 48/50 i jak ja mogę mieć sukienkę z tutaj wycięciami. Także to też mi się podoba i powiem Wam, że po prostu ta sukienka mi się podoba, będzie idealna właśnie na wieczory i wydaje mi się, że będzie całkiem, całkiem fajna. Więc ona jest tak po środku, ale raczej w kierunku tych, które bym zostawiała. Także jestem bardzo ciekawa Waszego zdania. Czekam na Wasze komentarze. Napiszcie mi, jak Wam się te sukienki podobają, którą byście zostawiły. Nawet jeżeli byście nie zostawiły tej poliestrowej, biało-niebieskiej, trudno, ja ją sobie zostawiam, mi się ona osobiście bardzo podoba. Także wiecie, zdaję sobie sprawę, że każdy ma inny gust i jednemu się podoba. Zresztą też bardzo często to widać po komentarzach i czasami jest to tak właśnie fajnie się ułoży, gdzie jedna osoba napisze: Ola, ten kolor Cię wymywa, wyglądasz bardzo nieładnie i nie powinnaś takich nosić. W różnej formie jest to napisane, czasami bardziej łagodnie, czasami po prostu, wiecie, taka szpila wbita na przykład. A pod spodem jest komentarz w stylu: Ola, w tym kolorze wyglądasz bardzo fajnie, odświeża Cię, młodzieńczo, coś tam, coś tam. Więc każdy, wiecie, każdy ma inne oczy, zupełnie inaczej będzie nas widział, także Ja lubię czytać Wasze komentarze, nie jestem w stanie wziąć wszystkich pod uwagę, bo inaczej nie musiałabym się rozerwać na po prostu 100 części. Ale mimo wszystko jestem ciekawa, jak Wy to postrzegacie, jakie macie zdanie. Także piszcie, czekam na Wasze komentarze. Ile razy ja już to powiedziałam? Czekam na Wasze komentarze. Jeżeli ten film Wam się spodobał, to oczywiście będzie mi bardzo miło, jeżeli zostawicie kciuka do góry, no i oczywiście zasubskrybujecie mój kanał. Pamiętajcie, że linki do wszystkich, nie kosmetyków, do kosmetyków tych, które użyłam też, bo wrzuciłam Wam zdjęcie na Instagram w tamtej pierwszej niebiesko-białej sukience, już dostałam pytania o pomadkę. Także jeżeli Was interesuje, to zajrzyjcie do opisu, ale też linki właśnie do tych sukienek również znajdziecie w opisie. No i jak będę pamiętała, to zostawię Wam też link do tych shortów, bo też bardzo często mnie o nie pytacie. Ja powiem Wam, że takich shortów pod sukienki używam od lat, po prostu, nie wiem, naście lat. Dla mnie shorty sprawdzają się najlepiej, opaski na uda u mnie po prostu nie zdają egzaminu, dlatego że ja mam za duże uda. Te opaski są takie, a mi się obciera tu i tu, więc dla mnie zdecydowanie po prostu shorty są najwygodniejszą formą. Także zostawiam Wam odnośnik, bo w Bonprixie właśnie są shorty bawełniane. Widziałam w trzypakach, nie wiem jak są teraz, bo przyznam Wam, że po prostu ja mam swoje trzypaki od wielu, wielu lat i one cały czas są, nie poprzecierały się, nie porobiły się dziury, także zdecydowanie polecam. Także zajrzyjcie do opisu, ja dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że ten film Wam się spodobał. Życzę Wam udanego weekendu, bo mamy już czwartek, zaraz piątek i będzie można trochę poodpoczywać. Zobaczymy, może którąś z tych sukienek na przykład zabiorę ze sobą na jakiś spacer, albo może w któryś do pracy pójdę. Pomyślę jeszcze o tym. Natomiast sukienki tak, ta coraz bardziej mi się podoba i chyba ją sobie zostawię. Ale czekam na Wasze komentarze, trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w kolejnych filmach. Na razie, pa pa!